Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, oczywiście z serii MPG. Jak widzicie, na <laughs> gospodarstwie zadziało się wiele. Oglądaliście poprzedni odcinek? Jeżeli nie, no to właśnie, no widzicie, że kostka została położona, ale zachęcam do zobaczenia tego poprzedniego odcinka. Zostawcie również łapkę w górę i subskrypcję na kanale, jeżeli jeszcze nie macie, bo widzowie, niedługo zbliżają się wakacje i będzie naprawdę niezły ogień, zapowiadam wam wakacje, będzie naprawdę grubo, fajne filmy, sporo zmian, myślę, że na lepsze. Powrócimy też do takich troszkę starych czasów, jeżeli chodzi o klimaty, więc myślę, że będziecie zachwyceni. Cóż widzowie, przede mną po prawej stronie, jak widzicie, Claas. Co roku od tego samego gościa pożyczam, bo z nim mam dobre kontakty. W oddali przy bramie niby się udaje, że się kryje za bramą, ale jednak kurde widać ją. Do figla dałem nadstawki, bo dzisiaj ogólnie lecimy akcja kukurydza. Troszkę przeróbek było związanych z kostką, tu gdzieś została gdzieś troszkę wybrana po to, żeby widzowie tutaj też podłożyć mniej więcej porogi, a tu żeśmy kostkę wypieprzyli, żeśmy dali taką brukową, bo uznaliśmy, że tak będzie w sumie może lepiej, jak się tu będzie wjeżdżało, to ten cały brud będzie szedł tu, nie będzie trzeba tego czyścić cały czas. Jeśli chodzi o wyrównanie, no to powiedzmy, że okej, ja tu widzę klopsik się kurde ten. Dobry! A. <laughs> Dzień dobry, no co, jeszcze zła na mnie jesteś za tą kostkę?
Się lansuj dalej, chamie.
Ja się nie lansuję, po prostu widzom pokazuję.
O, lansuj się dalej, kostka, maszyny poustawiał.
<laughs> A bronię ci a bronię ci?
No co to za święto u ciebie, brudasie?
<laughs> A co brudasie? Fajnie maszyny poustawiałem, żeby było elegancko wszystko. To ty jesteś brudaska.
No.
Spójrz na te swoje błoto na podwórku. No, na te, o, tu zboże wysypane, tu bele stoją, widzowie, dajcie spokój.
Tak, bo ja muszę mieć podpórkę do obciążnika.
Czarne, o. Chodź, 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 ci pokażę jak prawdziwego gospodarza, kurde, co się szanuje, powinno podwórko, kurde, wyglądać. O, pyk, elegancko.
Może ja lubię w błocie.
Zajeżdżasz, zobacz, poustawiane.
No, byś trawę skosił.
Camaro stoi, ciągniki ładnie poustawiane tu. A w ogóle mam do ciebie prośbę.
Aha. O.
Jesteś chętna, żeby mi pomóc dzisiaj w akcji kukurydza?
O. Wielki biznesmen.
No bo ten, no bo potrzebuję albo...
A nie może zatrudnić se kogoś.
Potrzebuję operatora sieczka. To paszą won, zaraz będę dzwonił po kumplach.
Dobra, pożyczę ci.
Któryś przyjdzie. Ale mi nie trzeba pożyczyć, tylko pomóc.
Na trzeźwo tego nie dam rady.
O kurde, nieźle, kurde, ten snajper, kurde, za ten... Zabrzęczał. No, to ciebie, kurde, stać, snajperko, kurde, że snajpery <laughs> kupujesz.
Co?
Ciebie, patrzę, biuro detektywistyczne chyba coś nie ten, bo coś nie słychać o jakichś, kurde, sprawach.
Dobra. Bo to są zadania tajne.
No, coś nie słychać. Dobra, wiesz co? Jedź przodem, czy ja mam jechać z figlem, a ty...
Dobra, ja pojadę klasem, tylko ciekawe, jak się tu zmieszczę.
Toż tu by się tirem zmieścił.
No właśnie. Ślepaczko. Dobra, jedziemy. Mam ogólnie jedno pole, widzowie, w tym sezonie, bo... Co was będę oszukiwał, krowy tyle nie żrą, więc wystarczy jedno pole.
Zamknij dupę.
No i widzisz? I z tobą to normalnie rozmawiać się nie da. Ty zawsze musisz wyzywać.
A powiedz mi, a po co ty zawsze musisz się tak wywyższyć?
A w którym momencie?
Nikt na wiosce kostki na podwórku nie ma, nie, ty musisz sobie zrobić.
No to akurat prawda, bo nie za bardzo nie mają ludzie.
No.
O, ciekawe co u tego człowieka. Na tym Co tam za naczepa stoi, ty?
Się nadajesz do kostki.
Tam u niego na tym placu.
Głupi pajac.
<laughs> Co czemu powiedziałaś pajac, kurde? Co, już jakaś kłótnia była? Co, jakaś...
Tak samo mnie denerwuje jak i ty.
No. Co ja cię, kurde...
Zwolnisz trochę, czy byś beze mnie kosił?
Poczekam, przy polu poczekam. Albo tu za torami poczekam.
Jezu.
Poczekam tu za torami.
Nie wytrzymam z tobą.
Chodź. Jadzisz?
Jadę. Jadę, przyhaczyłam tam pier...
Pociągów nie ma, nie ma. A ty kurde, ty kierowca, to ja patrzę, jeszcze koleżki sieczkarnię rozpieprzysz.
Nasadzali tych drzew, idioci.
To jak ty jedziesz, że ty od drzewa haczysz, kobieto?
No tak na środku asfaltu drzewo rośnie.
Jedzie o. Na środku asfaltu drzewo rośnie. Ja
Już nie rośnie, rosło.
Walnęła w drzewo, <laughs> tylko ziemiami wyrwała.
Nie walnęłam, tylko zahaczyłam.
<laughs> Nie no, Janina. Rozumiem, że to nie jest moje... Zobaczcie, co ona przyhaczyła, zapieprzyła. Nie no.
Dobra, nie komentuj. Się zdarza najlepszemu...
To będzie trzeba teraz zdjąć jakoś.
Się zdarza najlepszemu sieczkarniście.
Tu widzowie w ogóle co? Będzie trzeba obornik pokłaść i zorać. Już też, kurde, przygotować na zimę. O, najpierw to tu będzie <laughs> trzeba bele, widzowie, pozbierać. <laughs> Co wam powiem? No kurde, nie ma gdzie tych bel u mnie.
Chwasty, chwasty wyższe bele, on bel nie zbiera.
Nie, bo ja ci powiem tak. Mało rzepaków w tym sezonie posiałem, większość na słomę. I widzowie, nie mam gdzie tego na stodole mieścić, dlatego to na polach zostało.
A powiedz mi, z tym
Ustawię stertę na łące i posprzedaję.
Morda!
To do psa, a do ciebie na na na.
Powiedz mi, z tym Ursusem to jest temat sztywny?
Znaczy ogólnie, no co, chciałem wam też, widzowie, też powiedzieć jedną rzecz. Podjąłem pewną decyzję, widzowie. Ursus w dniu jutrzejszym jest wystawiony na sprzedaż, nawet w dniu dzisiejszym pod wieczór. Będzie wystawiony na sprzedaż i... Ciężko mi się o tym mówi, ale prawdopodobnie, widzowie, Ursus idzie do sprzedaży, nie? No sorry, widzowie, wiem, wiele wspomnień, wszystko, ale... Widzowie, no ciężko mi się o tym gada. Wolałbym ten temat przemilczeć na razie, nie? Wrócimy do niego troszkę później, ale...
Wiele wspomnień, wiele tego wszystkiego, widzowie, znaczy człowiekowi łzy w oczach.
A powiedz mi, czy ty masz jeszcze chociaż trochę krzty godności w sobie, człowieku?
Czekaj, to trzeba, czekaj, stój, trzeba te drzewo stąd. Do gościa tu na razie. Stój, stój,
Czy ty masz trochę szacunku?
Do kogo?
Trochę godności?
Dawaj. Tak się składa, że mam.
Nawet do tego chociażby Ursusa. Masz?
Mam. Tak się składa, że mam i to bardzo dużo.
To
Poczekaj chwilę, ja tyłem będę jechał jednak. Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
tylko poczekaj, bo mnie coś to wolno idzie.
Przywiozła tu krzaki, przywiozła. Czekaj, czekaj, ja tyłem muszę jechać, bo inaczej tak tu nie dam rady, bo tu drzewa na miedzach są i tak dalej.
Powiedz mi, czy my
Mam szacunek do tego Ursusa, mam, ale trzeba iść też do przodu.
to czy ale czy ja i widzowie i wszyscy mamy w ogóle możliwość się z nim pożegnać w sposób godny i sprawiedliwy?
Tak, będzie odcinek, następny odcinek będzie... Janino, będzie możliwość pożegnania się.
Ja bym chciała też wykonać jakąś ostatnią pracę polową mymi rękami.
No to nie, to wyklucza, to wykluczam.
Dlaczego?
Co tak powoli jedzie, ty?
No nie wiem, 3 na godzinę tylko mogę jechać.
Dlaczego?
Abyś spróbował ty.
Pokaż.
Może tu przystawka jakaś za szeroka.
Ty, co jest? Ty, nie wiem, dobra, jedź. Jedź i 3 na godzinę, może dlatego, że pod górę. Widzowie, będziecie mieli na pewno okazję się pożegnać z waszym ukochanym, widzowie, no...
Ale ja bym chciała, już nawet nie mówię słowem przetestować. Ale bym chciała, żeby mnie dane było. Jedno, chociaż albo dwie, albo trzy, albo cztery, albo pięć prac polowych zrobić tym ciągnikiem.
No. Janina wie, że to jest niemożliwe, żebym ja tobie dał ciągnik do testów. Jeszcze tym bardziej przed sprzedażą, wiesz o tym?
Nie do testów, tylko do pożegnania. A to jest różnica.
Widzowie, nie wiem, napiszcie w komentarzu, czy dacie i tam się pożegnać z Ursusem, ale...
Dać, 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 dać.
Raczej myślę, widzowie, że to jest no zły pomysł, nie? Chociażby ze względu na to, że to Janina o to zapytała, nie? Żebyście, nie wiem, ktoś z was mnie zapytał, no spoko.
Nie, bo ja nie chcę, żeby później mnie widzowie miały niedomówienia, że Ursus jest nieznany swoją mocą i potencjałem.
Ale wiesz, że on będzie szedł na sprzedaż.
Ale przed sprzedażą zobaczyć, co potrafi. Tylko
On potrafi wiele. O, rozpędza się już tutaj, tak?
no, 5 na godzinę.
No.
Gówno takie pożyczyłeś.
A co on ma nie potrafić? Jak przecież ten Ursus to jest igła, jemu nic nie brakuje, bo on mi miał robiony ten. I remoncik tam wchodził w grę, a wtedy na początku żeśmy robili, no to co? No to on dużo nie przepracował, no znaczy nie, kurde, w sumie sporo przepracował, ale...
No! No i dlatego, żeby jemu godne odejście zapewnić.
Jemu nie trzeba godnego odejścia zapewniać, bo on będzie miał godne odejście.
To spalmy go, jak mu nie trzeba.
No, a pieniądze?
Spalmy go, chama! Też spalmy.
Z niego pieniądze! Wiesz, ile z niego pieniędzy ja zarobię? On nie jest taki, to, że stary, to nie znaczy, że kurde jakiś tani.
To ile?
No, szczerze musiałbym zobaczyć, ale dobro kasy ja za niego zgarnę. Się trochę dołoży i się kupi coś na jego miejsce konkretnego.
Dobra. A kiedy chcesz kolejny odcinek?
Z czego?
Z MPG.
No, nie wiem.
Jutro?
Może być jutro.
Widzowie, powiedzcie, czy jutro mam się pożegnać z Ursusem?
Janina, nie gadaj takich rzeczy, bo ja zaraz się też poryczę. Widzowie, jeżeli chcecie zobaczyć, jak Janina się żegna z Ursusem, napiszcie w komentarzu, uszanuję to, dam Janinie się pożegnać. No mówię szczerze, dam jej się pożegnać.
Ty! A czego ty chcesz tego Ursusa?
Co?
Czy ty chcesz kupić inny ciągnik? Stój! Inny ciągnik?
No, znaczy nie. Po prostu chcę, wiesz. Chcę zrobić ten porządki delikatne.
Co chcesz? Okej, bo już się wystraszyłam.
No daj się spokój, no gdzie ja bym chciał <laughs> kupić drugi ciągnik, no. Za co bym miał na pieniądze, żeby dołożyć, Janina?
No wiem.
Przecież to wiesz, no tylko ty masz tyle kasy na tej wiosce.
Bo na to kostkę to też pewnie co, ze stówę było, co?
Uuu, lekko ręką myślę, wiesz.
A to zobacz, a ile Dziejuś musiał dać u siebie, jak on taki plac zrobił?
Ja, to sprawa niejakiego pana D to jest, wiesz, zagadka, nie? Bo
No, to ona, ja podejrzewam automaty.
ja myślę, że on znowu tam coś zaczyna, kurde. Jak to mówię, jest samochód w manualu i w czym, widzowie? I w automacie, no coś możecie z tego wywnioskować. No ja bym nie chciał tutaj też nakreślać, ale...
Że Dziejuś lubi dźwignię?
No, <laughs> ale Dziejuś lubi dźwignię, widzowie. Ja tego trochę za to blachy popcham, tego klasa, widzowie, to się na pewno nic mu nie stanie, bo...
No, ósemkę idzie, ósemkę idzie teraz.
<laughs> Kieruj tam dobrze tylko. Tylko tam kieruj go. Trochę, widzowie, się popcha go, to mu się na pewno nic tam nie wydarzy. Dobra. Blacha tam nie odgięła się?
Lekko zaczep.
Ej, poczekaj!
O!
Czekaj!
Aż mnie, kurde, pojechało.
Dobra, jadź! Zaraz będzie widzowie pełne. Pojedziesz ze mną wysypać?
Nie, ja będę kosiła.
Ja opróżniłem widzowie już tam silos do końca. Dogadałem się z kumplem, trochę mu odsprzedałem tej kiszonki, co tam jeszcze została, ale trochę sobie zostawiłem, bo...
Ale co, teraz idzie jeden.
Dobra, ale teraz ogólnie to już się będzie dobrze jechać, bo będziemy koło tego. Wiesz, tutaj jeszcze z 2% trzeba dosypać tak na oko. I będziemy smalić normalnie na ten. Na podwórze.
Dobra, to ja poczekam.
No to nie, no to spokojnie, no to... Dawaj ze mną pojedziesz. Chodź, stop, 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 prr. Dawaj, prr, dawaj, jedziesz ze mną, dawaj, no. Dawaj.
Dlaczego?
No dawaj, dla towarzystwa.
Ja będę kosiła, ty jedź.
Janina, natychmiast.
Ja będę kosiła.
Janina, jak kosiła, jak nie ma na co?
Ja będę w zbiornik sypała.
Nie ma tu zbiornika. Co ty robisz? Co ty robisz? Stój, cholero, stój!
To się później...
Wysadzę cię. Stój, powiedziałem.
Co?
Co ty
No to się później sipo zajedzie i tylko załaduje.
Siadaj do ciągnika, razem ze mną jedziesz, ja muszę mieć kontrolę tobą.
Jezu!
Biorę klucze, bo to... No ty nie będziesz wjeżdżać, wysypywać, bo ty się nie znasz na tym, kobieto.
Jak się nie znam, ja ci pokażę, jak ja takie przyczepy, tylko trochę mniejsze wysypywałam, to ty jeszcze...
Powoli jedź, bo to jest pełna przyczepa, no.
To ciebie w planach jeszcze nie było tych.
Takich przyczep to kiedyś nie miałaś.
No to trochę mniejsze były.
Po pierwsze, primo, powoli, bo to jest pełna przyczepa kukurydzy.
Ciągniki niebieskie też były.
Janina, to trochę waży. Stój, cholero, ja
Zobacz, ja mam wszystko pod kontrolą.
Zaraz figla obali. Figla obalisz zaraz.
Czekaj, zobaczę tylko, bo jakiś MMS mi przyszedł.
Ej, no co ty?
Ojej! Dobra, w telefon tylko spojrzałam.
Jedź. Daj mi!
Dobra, już.
Daj mi!
Chciałam tylko w telefon spojrzeć, bo mnie Baśka napisała. O, jeszcze. O. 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 O.
Wysiadaj.
Nie.
Zmieniamy się!
To ci... Zobaczysz, ja ci pierwszą wysypię, to ty będziesz wiedział, jak sypać.
Ja będę wiedział sam jak najlepiej, bo ja już jedno stertę kurde zapełniłem.
Dobra, dobra, ja więcej zapełniłam, ja mam więcej lat.
Ty się znasz, a ty w ogóle masz jakąś kiszonkę? No właśnie. Jeździ po znakach. Masz w ogóle jakąś kukurydzę na kiszonkę przygotowaną?
Mam.
Gdzie?
Gdzie? Wysiadaj z tego ciągnika. Nie jedziemy na twoją styrtę.
<laughs>
Wysiadaj! Ci powiedziałem.
Ja przyczepię wam.
<laughs> Ty kurde, ty. Wysiadaj ci powiedziałem, bo się źle dla ciebie to skończy.
Ja ze połowę przyczepy odsypię tylko.
Za co ty kurde sobie przyczepę odsypiesz? Wiesz ile taka pełna przyczepa?
Za robotę.
Wiesz ile taka pełna przyczepa kosztuje?
Ile?
Kupę kasy.
Ja tylko za robotę odsypię resztę do ciebie.
Ma chudro.
Ja mnie zresztą jeszcze z tego roku zostało.
Nie, zresztą ja sobie nie życzę.
Dobra, ty chamie, ty wstrętny, kurde.
Oj, widzowie. To ty jesteś wstrętna.
Samolubie, ty pierdzielony.
No. Samolubie ty. Powoli, powoli! Obok samochodu powoli! No i Nie! Wysiadaj! Już! I poszła won, jak masz mi tak pomagać.
To ci ja nie chciała, Jezu, aferę robić.
Poszła won, powiedziałem.
To ci ja nie chciała.
Powiedziałem coś, poszła won, ja se sam jakoś przyczepię, to przyczepę i...
To ci ja nie chciała.
Dam go kurde na ręczny gaz, niech jedzie do przodu, będę kosił jakoś.
To ci ja nie chciała.
Się zesrała, nie chciała.
Nie chciała, chamie!
Ty wiecznie nie chcesz. Twoja pomoc to wiesz co? W dupie mam taką pomoc. Ty, z jednego pola widzowie, to powiem wam, że wystarczy w zupełności.
No jeszcze dla mnie będzie.
Dla ciebie, no. I tak mi co chwilę kiszonki żeś podpieprzała.
<laughs>
No, bardzo zabawne. Żebym ja, kurde, nie musiał, że tak powiem, na dwa gospodarstwa kiszonki robić, to mi wystarczył jakiś mały kawałek.
Ale zobacz, że od kiedy mieszkamy na kolonii tu, to ja jeszcze ani razu żem kukurydzy nie siała.
No, a to ciekawe, a woziliśmy do ciebie.
<laughs>
No nie siałaś, ale wtedy przypadkiem nie było wzięte w dzierżawę?
No dzierżawę wzięłam raz, ale nie siałam.
No. Krowy i tak, kurde, wychudzone jak ja pierdzielę.
Kombajn też twój. A to wtedy New Holland się zesrał.
Bo co zrobiłaś z nim?
Czekaj, to ja nie tu to dzierżawę brała?
Było po prawo.
No.
Co zrobiłaś, kurde?
No gazu dałam.
No, jeździłaś po polach, po wertepach, żeby mi rozpieprzyć New Hollanda, bo ci się zachciało testów robić.
Pełnym pędem jeździłam.
Testów ci się zachciało New Hollanda robić.
Bo ja pełnym gazem jeździłam.
Dobrze, to ostatni raz był, kurde, bo... Jeszcze raz by taka sytuacja się przyda, że...
Bo
Pełnym pędem.
ja pełnym gazem jeździłam.
No to zobaczymy, jak ja wezmę tego twojego John Deere'a kiedyś na testy.
Oj, nie, nie.
Zobaczymy. Powróci do stanu takiego, jaki przyjechał.
Do stanu takiego, jakiego kupiłaś, to go przyprowadzę.
Oj.
<laughs>
Ja zapłaciłam za to naprawę.
Zapłaciłaś? A co, za darmo bym ci wydawał tyle pieniędzy? Na twoje ciągniki? To chyba naturalne, że musiałaś mi zapłacić. Ale i tak nie tyle, ile się należało.
To mi nie wypominaj, brudasie.
<laughs> Ja ci nie wypominam.
Śmierdzący.
To od ciebie właśnie... Miałem tego nie mówić, ale od ciebie tak ciągnie, kurde, smrodem, że to się aż wysiedzieć w kabinie nie da.
Mi woda zamarzła.
Zamarzła ci o tej porze roku.
Zamarzła, bo mnie odcięli.
No, odcięli, bo nie płaciłaś.
Wodę.
Bo samochodów nakupowałaś, nie wiadomo co robisz, co chwilę na nowy kolor przymalowywujesz, to się dziwić, że kurde nie ma za to zapłacić później?
Bo zapominałam. A nie mogłam zapomnieć sobie?
To się człowiek zapomni, to opłaca i od razu wodę dają. Co ty odwalasz? No nie, no nie, wychodzisz.
To kto będzie robił, jak ja wyjdę?
Ja sobie po kogoś zadzwonię, ty się o to nie martw akurat.
Dobra, dobra, ja jestem, to ja robię.
Ja do któregoś widza zadzwonię i mi przyjedzie pomóc.
Ja pomogę za darmo.
Taką pomoc to wiesz co? Możesz sobie w dupę wsadzić. Masz tak robić na cholerę. Ja jak u ciebie robię, zawsze robię sumiennie, elegancko, a ty jak do mnie przyleziesz, zawsze musisz coś odwalić.
No wleję ci dziś.
No to ja chyba tobie wleję. Mijaki robi, kurde, co chwilę, aj.
Gdzie tu masz mijaki?
Z tyłu by... No, proszę bardzo.
Kurde, bo ten header taki jest sensny.
No on jest właśnie bardzo dobry header. Ale powiem wam, że kukurydza, co by nie gadać, w tym roku udała się elegancko.
Popieprzony.
Powiem wam szczerze, no... Jest dobrze, nie? Jest, kurde, zobaczcie. Połowa pola 50% normalnie. No jeden przejazd to jest, widzowie, pełny zbiornik. Co prawda pole jest no, długie.
Ty, ale teraz coś lepiej idzie, ten Jaguar. Ja go przepaliłam.
No bo może i dlatego, że z górki było. Ty, on wiesz, on cały rok, powiem ci, nie był używany, no bo co, on stoi.
Ta, tam pod górkę?
Ewentualnie czasami ten gościu też widzowie wypożycza na trawy, nie? On ma taką przystawkę do trawy. Normalnie tam ludzie robią w pokos, grube takie pokosy robią i podjeżdża przystawką i trawy ładuje, także to też jest w sumie taka opcja, że on na usługi. A mi, ja tylko, że go znam, to trochę taniej mi puszcza i ja sobie sam tutaj operatora znajduję. Ja go nie biorę na operatora, no bo po co mi? No.
A słuchaj, a jakby tak header w nim zdjąć, co nie?
Stój!
Słyszysz?
Stój! Janina, stój!
Aż, no to mów!
Chodź, jedziesz ze mną.
Nie, ja będę kosiła, stary!
Jedziesz ze mną! Janina, co ty odpierdzielasz?
Stój! Naprawdę, proszę ciebie, zostaw!
No chciałam dokosić chociaż tu do końca.
Toż to i tak się kurde później zora. No stój, już nie wjeżdżaj!
Nie. Ale no wjadę już drugi przejazd. Dobra.
Jak z takim Pokemonem można współpracować?
Chciałam już się nastawić, żeby ci było łatwiej podjechać. Słuchaj, co się pytam.
Marnujesz tylko kukurydzę mi.
A jakby... Słuchaj, co się pytam.
Słucham.
Słuchaj, co się pytam.
Słucham, co się pytaj.
Jak... No weź... Słuchaj mnie, co się pytam, czy jej przerywasz?
No słucham, co się pytaj.
Nie, już w dupę się nie będę pytała.
No i po co mi było dupę zawracać?
Dobra, będziesz się mnie pytał.
Ja się ciebie o nic nie muszę pytać, bo cię w dupie mam.
Będziesz się zaraz mnie pytał. Zaraz się będziesz pytał, czy Janino jedziesz na pole. A powiem, a takiego chuj.
<laughs> No to spróbuj tak powiedzieć. To spróbuj tak powiedzieć, ja ci gwarantuję, że wrócisz do mnie szybciej z pomocą, jak ja na ciebie. I będzie słuchaj, co się pytam. No.
Dobra, ja już nie będę mówiła, że się pytam.
No nie, dobra, no powiedz.
No, chciałam się zapytać, czy jakby w tym kombajnie to przystawkę zdjąć, to czy on by, jakby tam się wrzuciło, to by człowieka zmielił?
Zbieliłby, oczywiście.
Pożyczysz mi?
Na kogo?
A, na kogo, na kogo? Się nie pytaj.
Na tego, co się tam bratasz z nim, czy dla kogo?
Ja się nie bratam.
<laughs> To nie wiem, o co chodzi.
Mnie znerwował.
Kto?
A, gadała.
A byłaś na randce z tym gościem, co tam ci te billboardy robił?
No, nie byłam.
Może byś do niego zadzwoniła, chociaż tym bardziej dla widzów może, kurde, byś się z nim spotkała.
A, nie.
No ale widzowie wiesz, żeby chcieli zobaczyć.
A co tam patrzeć?
No ale no wiesz, że tam kurde z nim na randkę byś poszła.
Nie.
No i no to nie no, ale ja wiem, że widzowie by chcieli na pewno, wiesz, zobaczyć takie coś.
Po co?
No jak po co, żeby kurde no... Żeby było oporowo, jak to mówią, tak?
Nie.
No widzowie, tutaj teraz jeszcze troszkę nasypię, o, pyk, pyk, dobra. Kurde, będzie tej kukurydzy, będzie, będzie. Ja myślałem, spodziewałem się, wam powiem, że będzie dużo mniej. Nie sądziłem, że tak będzie sypać, tam nawóz...
Dobra, nara.
Co? Nie pomagasz mi?
Nara.
Ej. Nie pomagasz mi? Co jest grane?
Nie pomagasz mi?
Co? Pytasz się? Co się pytasz?
<laughs>
Miałem się pytać.
Aha. Czyli taka jesteś.
A co się pytasz?
Wiesz co? To ja se podłączę, jakoś sobie poradzę, ale przyjdziesz do mnie z podkulonym ogonkiem i to ci gwarantuję. A zresztą, zobaczymy skąd teraz kasę. Powiem ci tak, z gospodarstwa to ty kasy nie masz. Jedyne co to stało pensję masz z policji. Zobaczymy jak czegoś ci zabraknie.
Poszedł! Poszedł, diable!
<laughs> Zobaczymy jak ci zabraknie pensji, kurde, z policji. No, to ciekawe.
Biorę lodówkę. Celuję do ciebie!
Co?
Celuję do ciebie!
Wiesz co? O, tyle ci pokażę, Mendo.
Poszedł!
Ja se poradzę, wy się widzowie nie martwcie. Ja se poradzę. Oj, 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 niedobrze będzie. Nigdy nie było, widzowie, i nie będzie. To wam od razu mówię, nie? Nigdy nie było i nie będzie, dopóki Janina tu funkcjonuje. Jest, że tak powiem, tu dobrze, widzowie, nie będzie, nie? I tyle, no tak tyle mam na to do powiedzenia. Ale teraz to mnie zaskoczyła. Zostawia mnie, co, w połowie roboty, nie? Ale spokojnie, ja sobie dam radę, albo coś, kurde, w sieczkarni już zdążyła spierdzielić. To różne rzeczy mogą być. Ojej, to ja widzowie nie ufam. Zaraz ja ten pomad włączę chyba w tym, on będzie tylko prosto i będzie jechał. Spokojnie, jakoś sobie poradzimy. Przyczepimy przyczepę figla do tej, do sieczkarni. Ciekawe, czy ona da radę w sumie. Nie wiem, czy da radę, będzie trzeba to przetestować, bo ogólnikowo, no to <laughs> ciężko powiedzieć. No ale powiem wam, jestem zaskoczony, tak jak wcześniej już mówiłem. Mi mówię, mniej nawet kukurydzy by starczyło, ale jak takie pole ogarnąłem, no to jest elegancko. To jest takie pole, co w sumie na nim dużo prac nie ma. Może teraz sobie zrobiłem jakąś pracę, właśnie jakieś gruberowanie czy coś. W ogóle też myślę obficie widzowie na chip tuningu w New Hollandzie, na tam 220-240 chyba go można potuningować nawet. To wtedy można by było kupić jakiś większy kultywator, coś szerszego już. Tak myślałem, widzowie, że... O ty kur... No nie! Zajebie ją, widzowie, naprawdę, obiecuję wam. Co ona na klepicho napierdala, nie? Nie, jest po niej. To od razu wam mówię, że jest po niej. Janina!
O, ty już!
Wysiadaj! Jest po tobie i to ci od razu gwarantuję, nie? Tylko cię chapnę za tą mordę, cię tylko chapnę, to...
Zatrzymaj się, ci powiedziałem. Zatrzymaj się, ci powiedziałem. Zatrzymaj się, ci powiedziałem. I teraz jeszcze, tylko ci powiem, tylko dobra, ja nie będę sobie to poganiał. Ja ci powiem jedno.
Ej, chamie, nie!
I poszedł!
Nie!
I masz po wszystkim! Masz po wszystkim!
O nie! I teraz zapamiętaj moje słowa. Nie, nie zbliżaj się, bo cię znokautuję. Posłuchaj mnie, tylko coś ci powiem, nie celuj.
No?
Zapamiętaj teraz moje słowa, że w najbliższym czasie pożałujesz tego.
Tak?
Zobaczysz, jeszcze zatęsknisz za mną.
W dupie cię mam. Tyle ci powiem. I poszł won i się do mnie nie odzywaj za to, co zrobiłaś. Widzowie, dzwonię zaraz po kolegę, będziemy tu kończyć. Z takim, kurde, sorry, że to powiem, takim gównem się nie, z takim gównem się nie da robić, <laughs> nie współpracować. Zobaczcie, co ona tu odwaliła. Będę musiał teraz łyżką przyjeżdżać, to ładować na ten. O nie, teraz zniewaga krwi wymaga.